Witam was wszystkich w kolejnym filmie z Minecrafta, konkretnie ze Skyblocka. Pewnie zapytacie, co będziemy dzisiaj robić. Przed chwilą to wymyśliłem i myślę, że będzie w miarę ciekawie. Otóż, jak możecie zauważyć, w ekwipunku mam cztery jajka. Mam świnki razy dwa, mam krówkę i mam owce. Krówkę i owce mamy tam, także w sumie i tak dało będzie radę rozmnożyć. Świnki mam dwie, bo świnek nie mamy żadnych, więc będziemy budować farmy i będziemy je budować tutaj. Zamierzam troszeczkę to poszerzyć, troszeczkę rozbudować, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie musimy sobie tu troszkę poczyścić teren i chyba zebrać troszkę surowca. Zastanawiam się jeszcze, z czego to będzie. No na pewno dirt, tak? Zwierzęta muszą na czymś sobie tam egzystować. Tylko zastanawiam się, może ten kamień, chociaż nie, to będzie tak słabo wyglądać, ale mam jeden surowiec, mam dużo tego drewna i zamierzam to drewno jakoś wykorzystać. I możemy zrobić sobie z tych tropikalne, z tego tropikalnego drewna deseczki i sobie tutaj zadeseczkować to i zrobić dirta. Nie wiem, czy widzicie to, ja to jakoś widzę. Będą jedne zwierzątka, drugie zwierzątka i trzecie zwierzątka. Tu będzie taki chodniczek, tutaj coś będzie, tutaj też. Może to brzmieć dziwnie, ale ja mam na to pomysł, uwierzcie mi. Przyda nam się troszkę tego drewna, no gdzieś tyle. Właśnie, mówiłem, że syf mam w ekwipunku, no właśnie, o tym mówiłem. Co nam się jeszcze przyda? Może siekiera? A, no i kamień nam się przyda. Bo mam niby kamienne płytki, ale do czegoś innego chciałbym je wykorzystać. Jeszcze nie wiem do czego, ale na pewno do czegoś chciałbym. Dobra. Idziemy na dół. Teraz tak, yy, tego nie potrzebujemy wszystkiego. Zetniemy nożyczkami, będzie szybciej, a na tym serwerze jest to spoko, bo teraz te liście, które zebrałem, te osiemnaście, mogę sobie po prostu sprzedać i, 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 i to jest spoko. dziewięć dyszek wpadło do portfela. Tu się pozbyjemy. One będą, ale będą w innym miejscu, albo będą po prostu inne światełka w jakiejś innej formie. Dobra, dirtki sobie bierzemy. Mam tylko jeden kilof. On może nie wystarczyć. Trzeba trochę tu poczyścić. No właśnie o tym mówiłem, świetnie. No dobra, mamy to. Co prawda nie mam po czym chodzić teraz zbytnio, no ale coś zaraz się tu postawi. Więc tak, zacznijmy sobie może od zrobienia staka desek. Staka, staku, nie wiem jak to się nawet odmienia. Robimy sobie coś takiego, coś takiego dookoła tego. I dobra, teraz robimy taką jakby ramkę. Na ile to ma być bloków? W tą stronę, dobra. I teraz tak, tutaj będzie jedna farma, znaczy farma, hodowla tak naprawdę, którejś z, ze zwierzątek, nie wiem jeszcze których, chociaż nie wiem, czy bramkę, w sensie płotek, nie wiem go teraz postawić sobie w tym miejscu, czy w tym, w tym miejscu postawię. Tak, tu będzie lepiej, czyli tu już będzie dirt odtąd. Dobra, na razie na dziesięć. Teraz tak, teraz to samo trzeba zrobić, ale w tą stronę, w drugą. Chociaż nie, w to może być na Ilekolwiek tak naprawdę. Teraz tutaj. A, bo jeszcze tu musi być jedna farma, tu druga, tu trzecia. Dobra, zrobimy inaczej. Muszę to pol- policzyć, muszę to, poczekajcie chwilę. Dziwnie to wyszło. Żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Chcę, żeby tutaj był taki idealny kwadrat. Oczywiście o to się rozwali zaraz, tak? Że tutaj był taki idealny kwadrat zrobiony. I zastanawiam się, czy tych farm nie zrobić właśnie wielkości tego kwadratu, a między nimi dać takie jakby przejścia. To tutaj będzie wypełnione deseczkami ładnie. Raz, dwa, trzy, cyk. Coś takiego. Tu będą deseczki też. Teraz będziecie wiedzieli bardziej, o co mi chodzi. To też deseczkami ładnie trzeba wypełnić. Dobra, teraz tutaj. No i w tą stronę też taki chodniczek robimy. Dotąd i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem. Czyli tu musi zakręcać. Ok, i tu powinien być idealny kwadrat. Chyba jest. Teraz tutaj wypełniamy wszystko. Kurczę, sporo tego drewna wziąłem, ale powinno wystarczyć. Z tym budowaniem to pójdzie szybciej niż myślałem. Najgorzej będzie zaciągnąć te zwierzęta z góry tutaj na dół, a potem odnieść je z powrotem na górę, żeby nikt się nie kapnął, że je wziąłem. Ale no przyda mi się ta farma, ponieważ Picasso ma zadanie na dojenie mleka z krów, a z jedną to może być mu troszeczkę ciężko. Chociaż nie, w sumie z krowy można doić mleko ciągle. No tak, w każdym bądź razie mi się przyda ta farma. Dobra, potrzebujemy dirta. Ile potrzebujemy dirta? Potrzebujemy dirta cztery, cztery staki? Tak, bo tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli na jedno takie pójdzie jeden stack. Ja, wiecie jaki dirt jest drogi? Ja wam pokażę, jaki dirt jest drogi. Patrzcie, za jeden sześćdziesiąt pięć, czyli zapłacę szesnaście tysięcy sześćset czterdzieści. Aczkolwiek mogę zaoszczędzić, kupując ziemię. Zapłacę dwanaście tysięcy osiemset. Wezmę trzy staki tego i stak trawy. Powinno nam się ładnie to wypełnić. Dobra, jedziemy. Chwila, moment, bo ja policzyłem cztery staki dirta, a mam tylko trzy T, czyli kupiłem jeden stak za dużo. A, nieważne, dobra. Będę miał na jakieś przyszłe budowle może, albo dać i oddam. No, więc on niech sobie tutaj rośnie, niech sobie rośnie. A ja idę zrobić barierki, płotki, jak zwał, tak zwał. Potrzebujemy ich chyba dużo. Czy ja mam patyki? Patyki troszkę mam. Dobra, narobimy patyków. Robimy coś takiego. Powinno wystarczyć, jak nie wystarczy, no to zrobię, trudno. I jeszcze sześć, tak, sześć potrzebujemy tych drugich. Je się robiło tak jak odwrotnie jak płotki.
I tutaj dwa zostawione na wejście. Chyba nie wystarczy tych płotków, wiecie? A nie, wystarczy. Dobra, to dorobimy sobie jeszcze tutaj, na tych boczkach. No dobra, trzeba poczekać teraz na tą trawkę. Coś ona nie chce strasznie rosnąć, więc nie wiem, jak ja to zrobię. Chociaż w sumie one nie potrzebują mieć wszystkiego od razu w trawie, więc możemy je już tam zaciągnąć. Potrzebujemy tego. Więcej tego, żeby je od razu rozmnożyć. Tylko jak ja tam je wepchnę? Przecież one nie przejdą tędy. Chyba najszybciej będzie tu im zbudować takie schodki tędy. Albo tędy. No tędy. Robimy to. O, akurat zostało mi dirta, świetnie. Gorzej będzie, raczej najgorzej będzie, jak zwierzątka nasze ukochane spadną mi do... spadną w dół po prostu. Będzie klęska jakaś wielka. Bo i tak kupiłem te jajka, które mam w ekwipunku na arabskim bazarku za pół ceny. Zapraszam ze mną. A ty owca? Owce? Chodź. Chodźcie. Żebym ja tylko nie spadł. No i tędy. Dobra, y, tu może będą krówki. To zam... Kto pierwszy, ten lepszy. No trudno. To jednak będą owce. I od razu ci stawiam tutaj jajo. Rozmnażajcie się. No i jest, świetnie. To ty chodź krowa tutaj. Tu będziesz krowa. Trzymaj krowa sianko za dobre sprawowanie, a tu jest twój partner do końca twojego życia. I są dzieci. Widzicie? Jak jest do końca życia, to są dzieci. No a tutaj świnki. Może jakieś błotko im zrobię? Właśnie to jest dziwne, że świnie nie potrzebują błota. Może potrzebują? Nie wiem. Zapraszam. Pierwsze lepsze. Trzeba to tam wepchnąć. Dobra. I stąd zapraszam. Pierwsze lepsze. Giga, giga, giga. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Trzeba was odnieść, zanim ktoś tu wejdzie i zobaczy, że was nie ma. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zapraszam do domciu. Szybka kopulacja i do domciu. Dobra, teraz przydałoby się tu zrobić coś ciekawego. Nie wiem jeszcze co. Trzeba wykorzystać przede wszystkim jakoś tę przestrzeń. Ona nie może tak być. Nie może się marnować. Może tu jakieś światło dodać? Może trochę tak niby świeci, ale to wiecie, w nocy to, to im ciemno będzie. Mam pomysł na światło. Będziemy takie latarenki stawiać. Co jeszcze można tu zrobić? Może coś z tą podłogą. Tutaj można jakiś magazyn też zrobić. Pomyślimy, pomyślimy. Coś z tą podłogą bym pomyślał najpierw. Słuchajcie, mamy to, ale pewnie zapytacie, po co mi to? Coś się wymyśli. Ja bym chciał zrobić coś takiego. No, coś w tym stylu na przykład. Jakoś, żeby wiecie, ciekawiej to wyglądało, żeby nie było tak nudno. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Jest taka farma, jaka jest, mi się podoba. Standardowo przypominam, żeby zasubskrybować kanał, ponieważ jutro już wchodzi kolejny film. Kolejnego filmu z Minecrafta spodziewajcie się za tydzień. Jutro pojawi się coś nowego, coś innego. Jestem ciekaw, czy wam się spodoba, więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym filmie.